Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Dzień, powrotna podróż. Dzień, podanie rąk.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt ogłosić konkurs na najpiękniejszą piosenkę naszej niestety nieżyjącej już od 35 lat wybitnej artystki, pani Anny Jantar. Dokładnie jutro, 10, mija 70 lat, minęłoby 70 lat, kiedy Anna Jantar pojawiła się i dzięki temu jej pojawieniu się mogliśmy słuchać jej wielkich przebojów. Liczymy, że mieszkańcy powiatów drawskiego, świdwińskiego i jełobeskiego wezmą udział w ogłoszonym przez Wydział Promocji, przez Starostwo Drawskie konkursie. Szczegóły techniczne, gdzie wysłać swoje prace, gdzie nagrać filmik, dokąd go wysłać, myślę, to już ustalimy z panią Agnieszką Brzeźniakiewicz, naczelnikiem Wydziału Promocji, a także zawrzemy na stronach internetowych, a także w krótkiej relacji z tego filmiku. Zapraszam do udziału w konkursie.
To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam.